Oddaję w tej chwili głos panu prezesowi Arturowi Lorkowskiemu.
Dziękuję serdecznie, dziękuję panie kierowniku. Witam państwa serdecznie na webinarium Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który poświęcony jest naszej inicjatywie już nie nowej, ale drugiej edycji inicjatywy Inkubator LIFE i o tym dzisiaj będziemy z Państwem szczegółowo mówić. Zanim przejdziemy do szczegółów, chciałbym jednak powiedzieć kilka zdań kontekstu. Zapewne Państwo wiecie, że uruchamiamy nową perspektywę finansową Unii Europejskiej. To oznacza również nowe otwarcie dla programu LIFE. Należy zakładać, że Komisja Europejska przystąpi niezwłocznie do uruchamiania naborów w ramach nowej perspektywy finansowej, a celem strategicznym Narodowego Funduszu na tę nową perspektywę jest doprowadzenie do sytuacji, w której ilość i wartość projektów realizowanych przez polskie podmioty w ramach programu LIFE jest wartością, która pozwoli Polsce przynajmniej zrównoważyć składkę, którą polski budżet wpłaca do programu LIFE, po to, aby Polska względem budżetu programu LIFE nie była płatnikiem netto. I to jest nasze wyzwanie strategiczne na nową perspektywę finansową, które przed sobą stawiamy. Ale żeby to osiągnąć, musimy mieć dużo i bardzo dobrych projektów. Bardzo dobrych projektów w rozumieniu Komisji Europejskiej, po to, aby te projekty przechodziły sprawnie procedurę i z sukcesem procedurę opiniowania przez Komisję Europejską i po to, aby polskie podmioty były laureatami tych konkursów. Pierwszy konkurs pewnie Komisja Europejska ogłosi przed wakacjami tego roku. O szczegółach będzie mówił pan kierownik Muter. Te daty jeszcze są pewnie przedmiotem analiz. Niemniej jednak my już 22 kwietnia uruchomiliśmy możliwość ubiegania się przez polskich beneficjentów o wsparcie na napisanie aplikacji do projektu LIFE. I o tym jest tak naprawdę inkubator LIFE, czyli my oferujemy polskim beneficjentom wsparcie finansowe na to, aby pokryli koszty przygotowania oraz koszty negocjacji z Komisją Europejską, w przypadku tych, którzy do takich negocjacji zostaną dopuszczeni, aplikacji do programu LIFE. I nasz nabór na te prace przygotowawcze w ramach inkubatora LIFE, tak jak mówiłem, otworzyliśmy do 22 kwietnia i zamkniemy ten nabór 15 czerwca i w tym okresie oczekujemy na Państwa wnioski kierowane do Narodowego Funduszu ze wskazaniem, jakiego typu aplikacje chcielibyście Państwo napisać i złożyć do Komisji Europejskiej, a my Państwu jakby sfinansujemy i wesprzemy Państwa w przygotowaniu takiej aplikacji. Tegoroczny nabór jest konsekwencją, czy jest jakby kolejnym etapem tego, co robiliśmy w roku ubiegłym, ponieważ pierwszy taki w ograniczonym zakresie pilotaż takiego instrumentu Narodowy Fundusz uruchomił w roku 2020 i w naszym przekonaniu ten instrument przyniósł sukces, ponieważ ci, którzy skorzystali z inkubatora, czy ci, którzy skorzystali ze wsparcia, to są głównie te podmioty, które dzisiaj negocjują z Komisją Europejską swoje aplikacje, czyli przeszli przez to sito, to znaczy, że przygotowali dobre, dobre projekty i my dzisiaj chcemy rozszerzyć to wsparcie dla polskich beneficjentów, po to, aby było więcej tego typu projektów i aby więcej beneficjentów z Polski odniosło sukces, tak jak nasi partnerzy, ci, którzy z nami współpracowali w roku ubiegłym. Dlatego rozszerzyliśmy w tym roku katalog beneficjentów programu LIFE. W ubiegłym roku on był skierowany wyłącznie do NGO-sów. W tym roku otwieramy go na wszystkie podmioty, z wyjątkiem państwowych jednostek budżetowych, ale wszystkie jednostki, które nie mają statusu państwowej jednostki budżetowej, mogą być beneficjentami inkubatora LIFE i ten katalog jest bardzo szeroki. To świadczy również o naszym coraz szerszym poszukiwaniu dobrych projektów, dobrych pomysłów i naszej gotowości do wsparcia szerszego katalogu podmiotów. No niemniej jednak my również patrzymy na to, w jaki sposób Komisja Europejska ocenia te projekty, więc my też chcemy wspierać te projekty, które mają szansę na powodzenia w konkursie, dlatego też wobec tych, którzy chcą otrzymać nasze wsparcie na przygotowanie aplikacji do LIFE, dodaliśmy na przykład wymóg współpracy międzynarodowej, wymóg innowacyjności dla danego projektu w skali Unii Europejskiej, Wyjątkiem są to oczywiście projekty z zakresu ochrony przyrody, ale te wymogi, i tu pewnie będziemy też szczegółowo sobie jeszcze dzisiaj z Państwem wyjaśniali, jakby nie wynikają z naszego widzimisię, one są efektem naszej analizy jako Krajowego Punktu Kontaktowego programu LIFE, tych projektów, które odnoszą sukces na poziomie Brukseli. Dlatego my też chcemy wspierać te projekty, które mają perspektywę sukcesu i też zachęcać Państwa do przygotowania takich projektów, które taki sukces mogą odnieść. Z tym wiąże się również kwestia jakby intensywności naszego wsparcia, ponieważ my co prawda podnieśliśmy kwotę maksymalnego wsparcia z 50 do 80 tysięcy, no niemniej jednak obniżyliśmy procentowy udział tego wsparcia w stosunku do wartości projektu z 1% do 0,6%, ponieważ znowu my widzimy, że Komisja Europejska premiuje duże projekty, a projekty z Polski do tej pory były dwukrotnie średnio mniejsze niż średnia europejska. Wobec tego my chcemy podnieść i zachęcać beneficjentów do składania większych projektów, projektów, które będą miały znowu większe szanse w tym konkursie, który jest organizowany na poziomie Komisji. Wsparcie finansowe to jednak nie wszystko. LIFE Inkubator to również wsparcie w przygotowaniu samej aplikacji, wsparcie, które jest udzielane przez pracowników Krajowego Punktu Kontaktowego, czyli Wydziału LIFE na bieżąco, jeżeli chodzi o konstruowanie samej koncepcji wniosku, o przygotowanie aplikacji na każdym etapie. I ja jestem strasznie dumny z pracowników wydziału, którzy z wielkim oddaniem i z wielką wiedzą dzielą się swoim doświadczeniem już wieloletnim w tym zakresie z beneficjentami. Beneficjenci bardzo sobie chwalą to wsparcie i to wsparcie również przyczynia się do tego, aby coraz więcej, coraz lepszych projektów przechodziło przez sito Komisji Europejskiej. To dzisiejsze spotkanie nie jest spotkaniem ostatnim, będą kolejne webinaria organizowane. Ten materiał, nagranie z dzisiejszego webinarium, ale jak i prezentacje będą dostępne online, ale kulminacją naszej akcji informacyjnej będzie oczywiście dzień informacyjny live, który odbędzie się pod koniec czerwca. No i zapraszamy Państwa również do udziału w tym wydarzeniu, jak i szeregu innych organizowanych przez Wydział. A tak jak mówiłem, naszym wspólnym celem jest to, aby jak największa liczba jak najlepszych projektów uzyskiwała wsparcie ze strony Komisji Europejskiej, ale również wsparcie ze strony Narodowego Funduszu, tak już na etapie przygotowania, jak i na etapie wdrażania, ponieważ Narodowy Fundusz również będzie wspierał te projekty na etapie wdrażania, czyli udzielał wsparcia już finansowego dla wyselekcjonowanych projektów.
O czym już informowaliśmy i będziemy informowali w kolejnych spotkaniach. Dziękuję serdecznie, życzę miłego spotkania.